To jakieś starożytne więzienie.
O, znalazłem miejsce, gdzie trzeba wejść w dwójkę.
No, <laughs> no i koniec więzienia.
<laughs> Pozbieram rzeczy, które wydaje mi się, że mogą być potrzebne do ucieczki. Co?
O!
<laughs> Sprawdź, to jest ucieczka. Konstrukt katapult. Czekaj, wypuszczam się. A, dobra, czekaj.
Nie zdążyłem. Dlaczego ja dostałem ten?
Najwyraźniej nie możemy wychodzić na dach w dzień. Ale to i tak jak będziemy mieli rzeczy do ucieczki, to wystarczy je tu wrzucać. I tyle.
O ta. Czekaj, teraz od nowa, bo nie wiedziałem, co się dzieje.
Nawet nie trzeba się bawić.
Zaraz tu wracam.
Dobra, konstrukt katapult. Czy to się da skraftować? Chyba że wyjeździe, że się... Znaczy chwila.
Ja chyba na drugim końcu więzienia jestem.
Bo dobra, ja potrzebuję sobie inteligencję wyfarmić na pewno, albo ty. Bo widzę tutaj już dwie części do katapulty, tylko nie wiem.
Czekaj, kto na 70 jest?
No. Katapult bucket i ten, i frame.
O! Miecz! <laughs> Nieźle.
No co no, może chciałbyś się zabawić. Ty, bo ja mam już części na jedną z tych części, bo dwie miałem w biurku <laughs> na początku więzienia.
Aha.
<laughs>
No, ale mówiłem ci, że tak będzie. Mówiłem.
Nie wiem, ta gra jest za łatwa, no. Jak tu nabić 100 godzin jak w jedynce? Nie da się. Gra się przechodzi sama.
Dobra. Gdzie jest siłownia? Dobra, już wiem, na trzecim piętrze. A jest tu prysznic gdzieś blisko? Żebym szybko sobie energię regenerował? Nie ma.
Gdzie jest moje biurko, no? A bo to jest trzecie... Dobra, to jest trzecie piętro, jestem upo.
Dobra, idę docinać.
Nie, nadal... Nie. Gdzie jest moja cela?
Na górze masz. Czerwona jest twoja.
No... Znaczy jakby się pogubiłem na schodach i chodziłem raz w górę, raz w dół.
Aha.
<laughs>
<laughs> To nieźle.
No, mam części na jedną rzecz i możliwe, że nawet coś ponadprogramowego.
Potrzebuję jeszcze... Co to jest? Okej. Jakbyś znalazł jakiegoś Iron Bara gdzieś, to mi daj, bo potrzebuję dwóch.
Dobra, idę szukać rzeczy, bo ja nigdy tego nie wyfarmię. Tej siły. Tyle trzeba czekać, nie ma prysznica.
To jest jakieś zbroje można zrobić, co się dzieje?
Chore. Iron Bara chcesz?
No najlepiej dwa.
Zaraz znajdę.
Czekaj, bo tych materiałów tu jest sporo, nie wiem, co trzeba zrobić, nie wiem, co trzeba zrobić najpierw, ale w sumie możemy... Jak zrobimy wszystko, to w sumie to nie będzie miało żadnego znaczenia.
Ten pasek też się robi, czy on do znalezienia jest?
Właśnie szukałem go w craftingu i go nigdzie chyba nie widziałem. Ale nie sprawdziłem chyba wszystkich kategorii. Ten pasek chyba trzeba znaleźć. Pewnie będzie trzeba gdzieś... Tylko nie karty, no.
Tylko nie każdy, masz rację.
Ja już mam dość.
Mam myśli, że w trudnym mieście nie będzie karty? No nie wiem.
W sensie tu jest dużo strażników, no. Dobra, najpierw może zrobię inteligencję, potem będę się zajmował i martwił innymi rzeczami.
Dobra, Iron Bary nie istnieją.
O, ja mam, dobra, ja mam jednego. To potrzebujemy tylko jednego jednak.
Dobra, czyli po prostu ty masz szczęście. Co? Tu się dzieje? A tu jest dziura. Rozumiem.
Wait, what? A, o tym, dobra. Czekaj, co? Okej, biurko za dziurą, okej, to normalne. Gdzie ty? Widziałem bibliotekę. Dotrę do niej sam tym razem. Chyba. Może nie? No może tak.
Dobra, mam Iron Bara.
Ja mam 30 inteligencji, więc... A widziałeś gdzieś prysznic?
A wiesz, że szukałem, ale nie znalazłem?
A, no to... Może być mało efektywna moja nauka, ale... No, i tak trzeba <laughs> będzie to zrobić.
<laughs> No. To średniowiecze jest, to może tu się nie myją.
Nie, proszę nie. To są trzy piętra, możliwe, że coś pominęliśmy. To jest na górę, czy to jest...
Czwarte też jest.
A,
Na czwartym jest.
<laughs> w podziemiach są izolatki, no, kto by się spodziewał.
A, o, roll call.
No świetnie, prawie bym na niego nie poszedł. Czwarte piętro, powiadasz? No to lecę. Ale czy to jest aż tak opłacalne? Bo ta podróż może wcale nie być ten... opłacalna. Czy ktoś leży. Nie zdążyłem. O ty, bo tu niezła bitka była.
No to nieźle się. <laughs>
<laughs> Że tu trzech leży.
O, a nie. Da się jakoś w ogóle przejść przez te dziury?
No tak zastanawiam się i chyba nie, niestety. Albo coś trzeba skraftować. Chwilę, znowu zbieranie na podpowiedzi, ale najpierw chcę wyrobić tę inteligencję, potem porobię questy. Bo pójdę na job time raz w życiu. Co mam ze sobą? Nie, dobra, tego nie chciałbym stracić. Chociaż w sumie nawet zdążę dolecieć do biurka. Albo nie, bo jest strażnik. Dobra, tam. Dramatyzujecie, panowie. No we trzech to sobie możecie. Ja muszę powiedzieć, że pułapka na mnie zadziałała. Tak się znudziłem tym uczeniem, że przeszedłem przez tą bramkę.
<laughs>
Z nielegalnym itemem. Tu są podpowiedzi po 75. Holy hell. No przynajmniej tu jest dużo free time'u. Nie tak jak w tym kosmicznym więzieniu. Dobra, 7 dych inteligencji. W ogóle na dworze nie byłem w ogóle.
To ja zaraz skończę.
Nie wiem, czy coś tam jest.
Też nie wiem.
Sobie zrobiłem bed dummy na wszelki wypadek. Czas zacząć robić. A ty masz tam gdzieś jednego Iron Bara?
Mam.
Dobra. Czekaj, mogę zrobić to? O, dobra, nieważne, i tak na wszystko trzeba będzie znaleźć rzeczy.
No, najpierw to. To też odhaczone. Teraz jeden ten iron bar, masz ten pas, skąd trzeba wytrzasnąć.
No nie wiem, gdzie on jest.
Ewentualnie jedno drewno i takie jedno jasne drewno. Nie wiem, jak to nazwać.
<laughs> I też. Pokaż to.
Ale w sensie to jest w tym, w 40 drugi od dołu po lewej. Drugi rządek od dołu. O dobra, znalazłem, nieważne.
Pasek?
Nie, to drewienko. Chodź, może pójdziemy sprawdzić, bo może, nie wiem, od 22 nie strzelają. Albo coś. Albo poczekajmy na ten. Aż będzie... No. Zgaszone światła będą. I sprawdzimy, co tam trzeba najpierw zrobić. Czy wolisz nie?
Dobra.
To jest chyba gdzieś na górze.
Może...
No.
Czy ty... A. O, uderzyłem policjanta.
To... No to <laughs> koniec gry.
No przynajmniej wiemy, że ma jakieś klucze, nie? Dobra. Dawaj, dawaj!
To jest tu? To jest chyba wyżej.
To nie.
To jest tu. Czekaj, można stestować. Okej, dobra. Potem nie strzelają, to jest piórko w ogóle.
Nie. O, nie mam energii.
A, dobra, spokojnie, ja mam. Ja mam wszystko poukrywane. Half catapult frame, które to jest? Mamy to. Wait a second.
No, dobra, ale...
<laughs> Nie, no dobra, żartowałem.
Ja też chcę wyjść.
<laughs> To ja my nie wrócimy do celi już chyba. <laughs>
Nie otworzy się?
Nie no, pewnie się otworzy. Powinna przynajmniej. O, dobra, czekaj, bo mi kamera złapała. Zapomniałem, że coś takiego istnieje.
To ja im ucieknę.
Czy tu są szafki w ogóle? Chwila, jak wyjdę na dwór? Nie, nie, a nie mogę, bo są drzwi zamknięte. Nie no, a pies to mi może bić, no.
Dobra, po prostu dam się sklepać, bo to nie ma sensu. Odwiedzam piwnicę.
Ja razem z tobą.
A, no chyba, że tak. Ty coś więcej z tej... A, tam są drzwi na kartę jeszcze w piwnicy. Właśnie zauważyłem, jak mnie zanieśli do izolatki. To teraz akcja szukania tego pasa.
To. A może ten. Weź w craftingi i tam masz na 70 ten grappling hooka.
No.
To może tym można sobie przeskoczyć nad tym. Tym, nie?
No w sumie można. Tylko do tego trzeba dwa łomy. To na pewno. To pamiętam. I coś jeszcze.
Tą jedną część już mam. No spokojnie.
Dwa łomy i taśmę.
Znalazłem. Tak? Czekaj.
I dwa łomy, taśmę i tę linę. Dobra, ja mam linę jak coś i taśmę. To ci mogę dać.
Ale to ty musisz skraftować, nie? Ale dobra, chodź.
No ale nadal. O!
No od razu to miałem w tym.
A to jest ciekawe. <laughs> Proszę bardzo.
Dobra, idę zobaczyć.
Idę z tobą, bo jestem ciekawy.
Tu. O. Spacja. Nie tak to sobie wyobrażałem. Może jak przez...
Ty, gdzie się schodzi do tej piwnicy, co ją widzieliśmy w ogóle?
Nie wiem, musisz na sam dół po prostu.
Nie. To przez kuchnię? Czekaj. No? A nie, czekaj, są jeszcze jakieś inne schody. Tylko na zewnątrz. No dobra, no. To jestem. Nic tu nie ma. Oprócz generatora. I oczywiście przejścia na dwie osoby, w którym pewnie znajdziemy ten, no. Tego pasa. Tylko potrzebujemy niebieskiej karty.
O, pójdziemy. Dobra, tak myślałem, że gdzieś jest haczyk. Ja bym się po prostu przekopał do tego biurka.
No to jest dobry pomysł. Tylko jeszcze trzeba to zrobić, kiedy nikt nie patrzy.
No spokojnie.
Albo być cichym. Nie no, może to jest tak samo jak z tym oxygen tankiem. Że znajdę go sobie randomowo u kogoś w biurku.
Jakiej karty szukamy? Czy czego?
Karty tej niebieskiej.
Co on taki twardy nagle się zrobił? O, energia!
Dobra. Nie ma nic.
Nie no, jak to?
Leave me alone. Ja uciekam. Slaloma sobie zrobię. Tam się można dostać jakoś. Ha? Właśnie miałem questy robić, żeby podpowiedź ten zdobyć. Zapomniałem. O, czekaj, to jest drugie miejsce dla dwóch osób. Bez karty. Znalazłem właśnie.
Chodź, gdzie to? Tylko jak mnie pobijam, okej.
No dobra, to mnie też. <laughs> Mam coś nielegalnego? Nie. No to. Można iść.
To jest to na górze?
Mhm. Tu jest więcej biurek niż myślałem. Mam wrażenie, że mnie tu w ogóle nie było. Bo mnie tu nie było.
Jeszcze wyżej, co jest? No nie, uderzyłem strażnika, bo mam ADHD i musiałem uderzyć sobie. Teraz będę jednak.
Okej.
Czekaj.
<laughs> Ja mam energię na spokojnie.
A to tu jest.
No, nie widziałem tego wcześniej. Sprawdzaj, co jest w środku.
I... Gówno.
Nie, naprawdę? Nic?
Nic.